Okej, ja się tak delikatnie e, ogarnęłam. Nałożyłam sobie na razie mgiełkę. Spsikałam sobie twarz mgiełką, zaraz będę walczyła z kremem, z filtrem. Miało być niby jakieś załamanie pogody, spadek temperatur, deszcze, a u nas jakoś tak tych zmian nie ma. W sobotę fakt faktem popadało tak dosyć dużo, ale po południu już zrobiło się pięknie, tak że my, em, że my rozpaliliśmy grilla. Dzisiaj założyłam jedną z moich naprawdę ulubionych koszul. Ja wiem, że ona tak może wygląda troszeczkę ciotkowato. Zobaczcie, jest taka w kwiatki, ale bardzo przyjemnie mi się ją nosi. Ona jest z bawełny w stu procentach, ale ogólnie jest z Primarka. No ale y, Primani Primaniemu nierówny, można tak powiedzieć. E, I założyłam też takie e, krótkie spodenki, więc jakoś tak, nie wiem, przypomniała mi się postać e, Rose z Millerów, gdzie ona właśnie miała też taką, wiecie, koszulę, e, rybaczki. Mm, jakoś tak czuję ten klimat. E, co? Ja siadam, żeby zrobić sobie makijaż. Tak wiecie, co naszło mnie, bo czasem ja przychodzę obok tych moich kosmetyków, mówię, kurczę, kiedy ja ostatnio ich używałam? I to nie to, że ja czuję taką presję społeczną, żeby, wiecie, się malować, bo no problem. E, jakiś czas temu byliśmy na chrzcie w Warszawie i pojechałam bez makijażu, czułam się bardzo dobrze. E, więc to nie jest tak, że nie wiem, ja czuję, że muszę się pomalować, bo co ludzie powiedzą, tylko bardziej tak sama tak myślę, że kurczę, dawno się nie malowałam, więc fajnie by było w końcu się pomalować, bo to też dla mnie jest coś takiego innego. Także zasiadam i spróbuję zasiąść też do tego mojego vloga z Płocka, z Dnia Dziecka. Nie komentuję tego, ale wczoraj tak właśnie zauważyłam, że jeśli ja długo do czegoś nie przysiądę albo robię coś zbyt długo właśnie, tak jak montowanie filmów, jeśli to mi się rozkłada na bity tydzień, to ja w którymś momencie czuję, że już mi się nie chce tego robić. Ja muszę coś zrobić na raz, ewentualnie na dwie raty, bo potem mi się nie chce. Także takim jestem człowiekiem. Też zauważyłam, chwaliłam Wam się opowiadaniem. Jestem w sumie już na końcówce, ale przez trzy albo cztery dni nie mogłam do tego zasiąść i nie czuję już pociągu do tego. Więc no muszę, coś, coś musi się zmienić, bo inaczej ja będę ciągle coś zaczynać i nigdy tego nie skończę właśnie przez to, że ta czynność um, zbyt długo trwa. Ok, ukroiłam sobie jeszcze do um, końcówki kawki, coś mi nie wchodzi dzisiaj. E, ciasto, które wczoraj dostaliśmy od sąsiadki. A w tle wiecie, kogo oglądam? Samą siebie, bo miałam chęć na moje vlogmasy zeszłoroczne. No, także tak.
I dobra, nam się troszeczkę sytuacja zmieniła. Lila źle się czuje, jest taka strasznie płaczliwa, więc po prostu ja jadę do sklepu po jakąś taką podstawę podstawy typu chleb, jajka, mleko. Także, no mówię, podstawa podstawy, a jakieś tam większe zakupy przejdą nam na inny dzień. Wydaje mi się, że nic się nie stanie, jeśli tak zrobimy. Tak jak kiedyś Wam powiedziałam, w życiu trzeba być elastycznym, zwłaszcza jak ma się tak zwane bąbelki, no bo no, prawda jest taka, że to bardzo często właśnie nie dzieciaki w jakimś tam stopniu nam ten dzień układają. Więc tak, no uciekam do Biedronki. Mówię, po jakieś takie pojedyncze drobiazgi. Nie wiem, zobaczę tak... Trochę chodzą ze mną znowu naleśniki, tak jak wiecie, kiedyś naleśniki zdarzały się dość rzadko. Tak teraz no czuję, że taki naleśniczek byłby całkiem fajną rzeczą. No ale nie wiem w sumie, bo ostatnio jadłyśmy naleśniki. Zobaczę, jak w sklepie zbłądzę i będę przechodziła obok dżemów, to po prostu e, kupię i zrobię dzisiaj naleśniki, a jeśli nie, to zjemy coś innego i tyle. Ehm, także tak o, dobra, jadę, bo ja tutaj siedzę, gadam zamiast działać. Cześć. Co mamy dzisiaj? Mamy środę. Ogólnie tak, odzywam się do Was w zasadzie codziennie, bo jakby taki był plan, żeby wdrożyć się z powrotem w to nagrywanie. I hej ho, hej ho, już nieco późniejszą porą, tak środowo. Uff, ale jest już lepiej, zaraz Wam powiem co i jak. Zrobię sobie tą ice frappe. Fakt, nie jest dzisiaj jakoś wybitnie ciepło, ale to też dobrze, bo wiecie, to jest taka chwila ulgi. I to jest no taka kawka, wiecie, z proszku, więc nie można oczywiście powiedzieć, żeby to było mega zdrowe. Zresztą na pierwszym miejscu oczywiście mamy cukier, ale co jak człowieka czasem najdzie ochota, to nie ma co sobie, wiecie, wszystkiego po kolei odmawiać. Mam tutaj mleczko, mam tą frappę, może zaraz dorzucę sobie jeszcze kostkę lodu. Usiądę, napiję się i do, do Was troszeczkę pogadam. Tak, miałam się do Was odezwać z kawką, a w sumie kawka dawno wypita, ale wiecie jak to jest. Mamo piciu, mamo jeść, mamo wyjść, mamo to, mamo tamto. Więc nawet nie było okazji. I tak, u nas ogólnie wczorajszy dzień, końcówka wczorajszego dnia była taka dosyć ciężka, bo Kuba pojechał z Lilą na pogotowie z tego względu, że Lila miała bardzo, bardzo wysoką temperaturę. Jak się okazało, na pogotowiu czterdzieści stopni. E, usłyszeliśmy, że to jest jakaś infekcja górnych dróg oddechowych. E, dostaliśmy mm, Takie lekarstwo w syropie na zbicie temperatury. Dostała wczoraj wieczorem, dzisiaj raz dostała, pospała też i dzisiaj jest po prostu dużo, dużo lepiej, niebo a ziemia. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy coś faktycznie ma ona z tymi górnymi drogami oddechowymi, bo szczerze mówiąc nic takiego nie widzę. Jedyne, co właśnie nas bardzo zaniepokoiło, to była ta wysoka temperatura, no i też takie rozdrażnienie Lili. Dzisiaj to jest w ogóle, wiecie, inne dziecko, więc fajnie, super, bardzo się cieszę, bo też nie ukrywam, że ja przeżywam tego typu historie, bo no nie wiem, co się dzieje, tak, ona nam też nie powie, że nie wiem, boli mnie głowa, boli mnie to, boli mnie tamto, tylko raczej my musimy sami dopytywać, a Lila też <laughs> czasem, wiecie, sama nie potrafi stwierdzić, um, co tak dokładnie się dzieje. Więc tak, teraz chwilkę posiedzimy na dworku, bo pogoda w sumie jest taka mieszana. Trochę wieje, trochę wychodzi słonko, trochę jest pochmurnie, chociaż widzę, że gdzieś tam daleko są, niebo jest takie ciemne, więc chwilkę posiedzimy, dotlenimy się i zaraz wrócimy do domu. Zresztą już późnawo się robi, późnawo, no pierwsza, ale chodzi mi o to, że niedługo będzie Kuba. Kuba w ogóle miał nas zostawić na parę dni, ale jednak nas nie zostawia, w sensie nie wyjeżdża nigdzie w delegację. Chociaż ja powiem wam szczerze, że byłam taka ciekawa, jakby to było, te takie dwa dni, żebyśmy były totalnie same. Lili, kto to przyjechał?
To tata.
Tete?
Tak, a jeszcze ze z tyłu.
Z przodu siedzisz, bo robimy pociąg, tak?
Tak.
No, a wszystko zaczęło się od puzli pociągu. Bardzo fajne. Jeśli, nie wiem, szukacie czegoś takiego do nauki liczenia, do nauki, nie wiem, no liczenia, to polecam wam taki pociąg z Czuczu. To są puzzle, że najpierw, oj, mamy wagoniki z numerkami i potem e, różne zwierzątka, różne rzeczy w tych wagonikach siedzą. Dalusia też mówi, że poleca, tak? Polecasz? Okej, ruszyliśmy. E, gdzie? Do sklepu? Do, do Kaufa chyba pojedziemy, tak mi się wydaje. E, I przed nami... E, I tak, co miałam Wam powiedzieć? Ostatnio skorzystaliśmy z aplikacji e, Listonic chyba, e, że tam po prostu jest przygotowana lista zakupów. Dodajemy sobie oczywiście potrzebne elementy, możemy skorzystać z popularnych, nawet wiecie, tak jak o czymś zapomnimy. I tam odhaczamy sobie i po prostu pozycje nam znikają, więc rzecz taka, powiedziałabym, że całkiem użyteczna. Uczę się właśnie korzystać z takich aplikacji w telefonie.
Bo wcześniej Wam mówiłam, że jednak nie ma to jak lista stworzona ręcznie, ale problem jest taki, że my y, często dosyć zapominaliśmy zabrać ją potem ze sobą do sklepu. Teraz mamy w telefonie, telefon wiadomo najczęściej ma się jednak ze sobą, więc jest o tyle łatwiej. Chociaż jest jeszcze taki problem, że wkładamy do koszyka to, co na tej liście się nie znalazło. Zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Eee, także tak. Powiem Wam jeszcze, że bardzo lubię przejeżdżać przez te małe wioski, bo na przykład te takie budyneczki są bardzo inspirujące. Albo jak, nie wiem, po drodze mijamy jakiś taki stawik z pomostem, to też jakoś tak działa na moją wyobraźnię. Pierwsze zakupy w Rossmannie odhaczone. W sumie wybraliśmy się bez całego osprzętu dla bobasów, więc musiałam szybko wyskoczyć. Przy okazji złapałam jakąś przekąskę i dla nas po batoniku.
Tak.
A po udanym shoppingu pora się wzmocnić, więc dzisiaj zarządziliśmy, że zjemy sobie kebaba. Tak, ja się tutaj muszę trochę doświetlać, bo wiecie co? Zaczął padać deszcz i ogólnie zrobiło się tak szaro, buro i ponuro i muszę się przyznać, że też czuję się jakaś taka rozładowana, jeśli chodzi o moją energię. No ale w sumie zbliża się godzina dwudziesta, my zaraz myjemy dziewczyny i co, kładziemy je spać. Ja mam dzisiaj ambicje, żeby sobie nałożyć jakąś tam um, odżyweczkę, olejek, może się uda, chociaż tak na te pół godzinki. I, i co? I postoję sobie tak chwilę pod prysznicem, jako, jakoś tak mam wielką, wielką chęć. I zrobiłam jeszcze desery, zaraz je Wam pokażę. I co jeszcze miałam Wam pokazać? Takie w sumie dwa drobiazgi, które koniecznie właśnie chciałam kupić. I tak, pierwsza rzecz, którą koniecznie chciałam złapać, to są chipsy jabłkowe, takie suszone plasterki. Jadłyśmy takie plasterki u Asi, jak byłyśmy u niej na śniadaniu i, i mi strasznie zasmakowały i dziewczynom, więc pomyślałam, że no to będzie taka fajna przekąska, ale widziałam już w internecie, że dużo, dużo bardziej się opłaca. Tutaj mam osiemdziesiąt gramów, to kosztowało chyba niecałe dziewięć złotych, a w internecie chyba widziałam dwieście gramów, także będę musiała zamówić.
O tak, druga rzecz to e, musiki. Ja pamiętam, jak my kiedyś Lili na bieżąco kupowaliśmy musy, <laughs> potem ona już, wiecie, wyrosła z tego. I tak przy Daluśce w sumie nie mogę powiedzieć, żebyśmy um, jakoś tak zawsze mieli przy sobie, ale ostatnio zauważyłam, że naprawdę musy jej bardzo wchodzą jako takie drugie śniadanie, czy jak gdzieś jesteśmy, to ona bardzo ładnie potrafi ten musik sobie zjeść, więc stwierdziłam, że też należałoby się zaopatrzyć w parę sztuk i te parę sztuk kupiliśmy. Ale i tak będę polowała w internecie na lepsze ceny. W ogóle musimy jeszcze uzupełnić zapas jakichś orzechów laskowych, orzechów nerkowca. W sklepach, tak jak patrzę na ceny, w ogóle się nie opłaca. A na Shopee chyba widziałam najlepsze ceny, więc będę musiała po prostu złożyć jakieś takie zamówienie. Chciałabym też złożyć zamówienie i na Be, bo też widziałam parę takich produktów, które lubimy. Przede wszystkim kawa moim zdaniem jest tam w bardzo opłacalnych cenach, ale to muszę po prostu któregoś dnia wygospodarować sobie z dwie godzinki, przysiąść i wtedy po prostu kliknąć. A, i za parę dni pewnie będę miała dla Was paczkę do otwarcia, bo jest promocja na Treflux. W zeszłym roku się skusiłam razem z siostrą i w tym roku też stwierdziłam, że no, że zaopatrzymy się w parę opakowań puzli, w jakieś gry, bo Lila puzzle lubi, w gry też bardzo fajnie się wdraża. No i przy okazji oczywiście kwestia prezentów, bo to ja wiem, że jest lipiec, ale uwierzcie mi, że ten czas do grudnia zleci, nim się obejrzymy. A jeszcze po drodze wiadomo jakieś tam urodziny, Mikołajki, tego typu rzeczy, także lepiej zawsze jest mieć coś w zapasie. Okej, to jeszcze zjemy sobie deser. Mam tutaj galaretkę, trochę śnieżki, kolorową posypkę, którą znalazłam gdzieś w mojej magicznej szafce do wypieków. I niedługo idziemy na górę kłaść się spać. Hej, na dobry początek dnia matcha. W sumie dawno nie piłam i tak pomyślałam, że a, dzisiaj sobie przygotuję. Dzisiaj na śniadanie zjemy sobie placuszki, to jeszcze kilka się smaży. I placuszki będą z syropem klonowym. Ja jakiś czas temu kupiłam ten. Widać nie ma go już jakoś bardzo dużo, ale naprawdę zasmakował nam. I co, dostałam taką polecajkę, że spoko syrop jest dostępny w Biedronce i że jest jednak tańszy. Kawka jest. Ja się ogarnęłam w końcu. Nie wiem, jakoś tak muszę popracować nad tym ogarnianiem się z rana, bo czasem to jest tak rozciągnięte w czasie, że w którymś momencie po prostu ulatują ze mnie wszelkie chęci do e, działania. Tak, jedna mi śpi, druga też coś mówiła, że jest zmęczona, więc leży i ogląda sobie teletubisie. Także tak, nie lubię. Powiem wam szczerze, teletubisiów.
Ale z drugiej strony też wiem, że Teletubisie są najbardziej chyba tak dopasowane treściowo do tego wieku e, dziewczyn, więc okej, niech sobie pooglądają. Ja zaraz i tak zabieram się za przygotowanie obiadu. E, dzisiaj robimy kaszotto, bo w sumie mam i mięso mielone, mam i kaszę, mam i wszelakie inne e, potrzebne składniki, więc pomyślałam, że kaszotto nam wiedzie. A potem mm, albo jutro zobaczymy, przygotuję nam żurek, bo w sumie mamy jajka, mamy białą kiełbaskę. Miałam wam wczoraj tak powyciągać wszystko, powiedzieć, jaki mam plan teraz na posiłki. Bardzo lubię sama tego słuchać we vlogach, więc pomyślałam, że po prostu Wam wrzucę tego typu treści. Ale wczoraj Kuba rozmawiał ze swoją mamą, więc już wiecie, nie chciałam się też yy, wtrącać yy, z tym moim food haulem. No, zrobiliśmy dosyć duże zakupy. W sumie i tak nie wzięliśmy wszystkiego, co chciałam, bo miałam wielką chęć na chińszczyznę, ale wiecie co, piersi nie było. Były w sumie w takiej dosyć dobrej cenie i nie ostała się nawet jedna, więc no trudno, zrobimy innego razu, jeszcze na pewno będą kiedyś w promocji, a jak znajdzie mnie jakaś taka wielka chęć, to trudno, kupię w tej cenie normalnej, chociaż jest zaporowa. Ja pamiętam, jak gadało się, że szesnaście złotych za piersi to jest bardzo dużo, a co tutaj powiedzieć teraz? W razie czego wiem, że w Biedronce są te gigapaki, ale wiecie co? To mięso najczęściej śmierdzi. Więc no, w ostateczności kupuję, ale to zwykle no, trzeba tego samego dnia je jakoś tak przesmażyć, podpiec czy cokolwiek, bo y, zamrożone i odmrożone faktycznie y, już zachowuje się tragicznie, więc tak na, wiecie, no jednak co tej robić, nie wiem, z paczkami ponadkilogramowymi. Y, Jakbym, nie wiem, robiła jakieś takie przyjęcie, imprezkę, to, a to jakaś sałatka z gyrosem, a to jakieś kieszonki, tego typu rzeczy. A że siedzimy sami e, teraz, bo musimy mieć w końcu taki weekend, żeby posiedzieć w domu, e, to mm, nie kupuję, no bo po co? Po co nam taka ilość? Kaszot to powolutku się robi, kasza nawet już jest ugotowana, a tutaj podsmażam mięso mielone, cebulkę, pieczarki, zaraz tej dodam jakiegoś pieprzu, akurat mam pieprz ziołowy, troszkę soli. I tak, szybkie danie, bardzo smaczne, także jeśli nie próbowaliście, to ja polecam.
A przecież Deskę.
E, obiad <laughs> jest gotowy. Do tego, co Wam pokazywałam wcześniej, dodałam jeszcze rozpuszczoną e, kostkę rosołową i śmietanę osiemnastkę. Może troszeczkę za rzadkie mi wyszło, no ale nawet wiecie, można dogotować drugie opakowanie kaszy i mieć po prostu danie na dwa dni. Okej, wysłaliśmy jedną paczkę. Byliśmy w biedzie. No i standardowo nie mogłam sobie odpuścić. Chociaż po jednym lodzie musieliśmy sobie wziąć. Myślałam, że razem z Lilą zrobimy y, ciacho, bo mamy rabarbar i tak pomyślałam, że zamiast tradycyjnie robić ciasto drożdżowe z kruszonką z rabarbarem, to zrobimy ciasto ucierane z rabarbarem i chyba bez kruszonki, tylko z cukrem pudrem. Ale Lila nie chce ze mną robić ciasta. Nie wiem, co się stało, ale od jakiegoś czasu, jak pytam się jej, czy idziemy razem do kuchni coś zrobić, to Lila mówi, że nie, więc póki co ogląda sobie Teletubisie. Tak dzisiaj pomyślałam, że im włączę. Zresztą chyba Wam już wcześniej wspominałam o tym, że dziewczyny y, zaczęły oglądać Teletubisie. Y, I tak, ja się w międzyczasie zabieram za to i szczerze mówiąc myślę też już o kolacji. Y, co dzisiaj dobrego zjemy? A zjemy chyba camemberta.